Byłem dzieckiem, co unikało wzroku. W szkole każdy dzień miał kolejny wyrok. Głosy w tle, śmiechy, których nie mogłem zagłuszyć. Każde słowo jak nóż, który w serce się wbijał. Smutek ukryty pod maską, nikt nie widział prawdy. Nie chciałem, by wiedzieli, że świat mój to chaos i łzy. Milczałem, by nie pokazać słabości, by nie dali mi więcej powodów do cierpienia i złości. Korytarze pełne cieni, kroków, których się bałem. Każdy dzień to walka, choć nikt nie wiedział, co traciłem. Wracałem do domu, by uciec od tej rzeczywistości, ale w samotności ból był jeszcze bardziej rzeczywisty. Smutek ukryty pod maską, nikt nie widział prawdy. Nie chciałem, by wiedzieli, że świat mój to chaos i łzy. Milczałem, by nie pokazać słabości, by nie dali mi więcej powodów do cierpienia i złości. Czasem chciałem krzyczeć, ale głos się łamał. Strach przed tym, co powiedzą, przed tym, jak się potoczy. Nie chciałem, by widzieli, jak bardzo jestem kruchy, by nie wiedzieli, że pod tym uśmiechem kryją się lęki, myśli mroczne, które duszą. Smutek ukryty pod maską, nikt nie widział prawdy. Nie chciałem, by wiedzieli, że świat mój to chaos i łzy. Milczałem, by nie pokazać słabości, by nie dali mi więcej powodów do cierpienia i złości. Teraz patrzę wstecz, już nie ten sam. Nadal noszę blizny, choć nie każdy zna. Chciałem być silny, nie dać im satysfakcji, ale w środku wciąż noszę ten ciężar, tę maskę, co kryje całą prawdę o mojej przeszłości. Teraz patrzę wstecz, już nie ten sam. Nadal noszę blizny, choć nie każdy je zna. Chciałem być silny, nie dać im satysfakcji, ale w środku wciąż noszę ten ciężar, tę maskę, co kryje całą prawdę o mojej przeszłości. Teraz patrzę wstecz, już nie ten sam. Nadal noszę blizny, choć nie każdy je zna. Chciałem być silny, nie dać im satysfakcji, ale w środku wciąż noszę ten ciężar, tę maskę, co kryje całą prawdę o mojej przeszłości.